Że ta sprawa została jakoś już zakończona i my nic z tym absolutnie robić nie będziemy. Pokazało to również, ten Kongres Mediatorów Rodzinnych pokazał rzeczywiście taką dużą potrzebę, o czym wspomniał Jerzy, dużą potrzebę superwizji i takich no, raz na jakiś czas spotkań czy szkoleń, nie tylko w formie superwizji, ale też takiego trochę doskonalenia dodatkowych jeszcze kompetencji, które są w pracy mediatora rodzinnego niezbędne. Też to, co było niezwykle ciekawe, to to, że środowisko mediatorów rodzinnych się zintegrowało. Tam rzeczywiście to, na co patrzyliśmy, do tej pory zresztą są kontakty z osobami, które uczestniczyły. No i mam nadzieję, że kolejny kongres, który planujemy na lipiec mediatorów rodzinnych, na których już Państwa bardzo serdecznie zapraszamy i do współorganizowania, i do uczestnictwa, no będzie miał jeszcze większe zainteresowanie tych osób, będzie jeszcze więcej i rzeczywiście stanie się już to swego rodzaju tradycja. To będzie trzeci kongres. To, co zrobiliśmy w grudniu natomiast, to już niekoniecznie tylko i wyłącznie w obszarze mediacji rodzinnych, ale w obszarze mediacji szkolnych, razem ze Stowarzyszeniem Mediatorów Polskich, z Forum Mediatorów Szkolnych, zorganizowaliśmy kongres, ogólnopolski kongres mediatorów szkolnych. I to rzeczywiście okazało się też bardzo trafionym wydarzeniem, dlatego że mediacje i taka umiejętność prowadzenia mediacji, umiejętność rozwiązywania konfliktów na poziomie szkoły, na poziomie uczniów, rzeczywiście jest taką umiejętnością, która jest potrzebna i jest deficytem, tak? Jest deficytowa, jeżeli chodzi o zarówno nauczycieli i dyrektorów, dlatego że uczestnikami tego kongresu byli zarówno dyrektorzy szkół, jak i nauczyciele, pedagodzy, psycholodzy. Mieliśmy trzy patronaty. Patronatem objął ten kongres Marek Michalak, Rzecznik Praw Dziecka, objął minister Edukacji Narodowej oraz mazowiecki kurator oświaty, co rzeczywiście też świadczy o bardzo dużym zainteresowaniu, też jeżeli chodzi o doskonalenie kompetencji nauczycieli. My tam potraktowaliśmy mediację na takich czterech poziomach, albo z czterech poziomów, z trzech poziomów, przepraszam. Mediację w oświacie, w ogóle w systemie oświaty, czyli w sytuacjach takich, gdzie na przykład dzieją się różne trudne sytuacje na poziomie społeczności lokalnych i szkół. Mediacje szkolne, czyli te, które prowadzą nauczyciele, oraz mediacje rówieśnicze. I tutaj też była dość duża dyskusja, która absolutnie nie została zakończona, została otwarta i bardziej tak to traktujemy, o takiej zasadności wprowadzania mediacji rówieśniczych do szkół, o kompetencjach uczniów, o metodach kształtowania, kształcenia tych kompetencji. To jest to, co udało nam się do tej pory zrobić i rzeczywiście to jest ogromny, ogromny sukces. Ja tak naprawdę rozpoczynam i rozpoczynam od tego, żeby przede wszystkim Państwa poznać. Tak? Ja na ten moment nic tutaj więcej szczególnego chyba nie powiem, natomiast bardzo liczę na to, że już później po szkoleniu po prostu porozmawiamy sobie o różnych tutaj też Państwa pomysłach, Państwa wizji tutaj naszej współpracy, bo tak naprawdę ja też pochodzę z Kielc, więc ja z Kielcami jestem bardzo emocjonalnie związana, bo to jest moje miejsce, w którym do 18 roku życia mieszkałam, byłam i do tej pory tutaj też współpracuję z jedną z uczelni wyższych, a kończyłam rzeczywiście mediację, tak jak tutaj się Państwo przedstawialiście, ja ukończyłam w 96 roku Instytut Stosowanych Nauk Społecznych, to byliśmy pierwszym rocznikiem u Zbyszka Czwartosza, gdzie kończyliśmy taką specjalizację, która się nazywała negocjacje, mediacje i rozwiązywanie konfliktów. Potem rzeczywiście, nie ukrywam, gdzieś się zapodziałam na mediata powtórzeniu, chciałam sobie przypomnieć, powtórzyć po paru latach w Stowarzyszeniu Mediatorów Rodzinnych na 40-godzinnym szkoleniu przypominającym. Jakoś mi coś nie podeszło i się znalazłam tutaj, tak, czyli w tym obszarze i w tych standardach kształcenia, jeżeli chodzi o mediację. Także na ten moment tyle, chętnie później bardzo z Państwem porozmawiam, tak, mam nadzieję, że się bliżej poznamy.